Nawet aż słynniejsze.
Zbieram tylko takie wazoniki.
Piękne, nie to?
Mhm.
Aha, to są te, dobra, nie dotykam,
Żakardówki.
bo to za drogie, no.
Może tu u pana znajdziemy.
Może znajdziemy, no.
Muszę teraz delikatnie z tym plecakiem, bo jak...
Ale fajne, 3 w jednym. Bo ja tam pierścionki trzymam, to jest ten.
Nie widzę.
No też nie widzę.
To jest niesygnowane. Prawdopodobnie jakaś Francja, początek wieku, końcówka XIX.
Mhm.
Tam talerzyk jest uszkodzony. Na rancie. Katowicki Star.
Idziemy. No musiałem.
Tak?
Best of Beach Boys. <laughs>
Beach Boys? No. No nie. <laughs>
Rod Stewart, no proszę, proszę.
To by się nie pomyliło.
To chyba Four Boys.
A odwróć i zobacz, jakie tytuły są. I kto śpiewa.
Boys. <laughs>
No, Boysy. No to jak for Boys. Boys for Boys.
W koszulach flanelowych Beach Boysy, no, no, no. Może tak być.
No pewnie będziesz miała wizję, obraz.
Może tak być. Wam nie pozwolę mieć takiego. Tatuś wyciągnął. Nie, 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 nie wyciągaj, ja się tylko pytam. Nie potrzebujesz, nie potrzebuję. Okej. Dobrze. Nie, patrzę na te nożyce.
Golarkę?
Czy ktoś robił, bo wiem, że robili Forda Couriera z Welly.
Robili... On jest jak Fiesta, bo to nie ten Ford Fusion, ten nowy, tylko ten stary, nie?
No, no, no. Ten starszy. A jak już te starsze, to pewnie mi...
Oni robili Fiestę i robili później jako Fusiona, nie?
No, no, no.
Podróbkę.
I to jedynie może być Mini Champs. Droga firma.
Nie, tam jest coś innego w ogóle, to nie było jakieś. Taka firma jest garażowa z Niemiec to zrobiła, chyba 250 sztuk tego tylko.
To dopiero będą ceny.
Chodzi po 400-500 zł.
Będzie ceny.
Jeden kolor, tylko granat.
Ale poszukać Mini Champs. W granicach może być 150 do 200.
Nie robił, nie robił, nie.
Nie robili?
Nie robił właśnie Fiestę. A ona jest trochę inaczej, bo jest ścięta, nie? A ten jest taki bardziej kwadrat, taki kanciaty.
No, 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 no właśnie. Ja wiem, Champs robił praktycznie wszystko.
No właśnie dziwne, że nie zrobili. Prawdopodobnie Fiesta była bardziej, więcej sprzedawana. Może.
No. <laughs> Herbaty.
Herbaty.
Napary, napary.
Napary, herbaty.
No. Taki pojemnik na karmę.
Nie, ile tam wsypiesz tego?
Trochę mały, nie?
No.
Ta smarownica ile? A za dychę też.
Gdyby był większy?
Miks wszystkiego.
Jak Krzysztof Ibisz, nie? No niepodobny. Podobny. Stworzy podobny do nikogo.
40 zł.
Francja ma coś bardzo ładnego.
To jest nasza para. I to są inne. To jest piękne.
Tylko trochę brakuje, nie?
No to już nie jest kompletne i dlatego to tak na sztuki.
Niestety.
Co to jest za sygnatura?
Czasy.
Porcelanie.
70 zł tak.
Za 60 nie pójdzie?
A co chcesz kupić? Co chcesz kupić?
No.
Dobra.
Atlas samochodowy. Jeżdżę samochodem. Mhm.
Wow, jakie piękne ptaszki. O kurde.
Dzięciołek.
No. Tylko że to już nie ten wymiar chyba za bardzo. On jest większy.
Ale takie, wiesz...
No bardziej bym wolał te zdjęciowe takie, nie?
Tak, tak.
Ale piękne.
Piękne, piękne, no.
Oj, ładnie poukładane.
Ładnie poukładane, no. W końcu. To jest karawka, to rozaliowe?
Mhm.
Nie, to jest ten.
Aha.
Bomboniera.
O, wyglądało jak ten. Jak karaweczka.
A co to jest to? Aha, przyprawnik. Widziałam kawałek.
Patrz, jakie ładne tablice.
Nie. Fajny, nie? Taki inny wzór, nie?
Mhm.
A to mi zagrałeś, bo ja wiesz,
A jeszcze w połowie marca nie było miejsc, bo wszystko zarezerwowane. Wczoraj to nie, w środę patrzyłem na tą mapę, to nie było białych, białe są bez rezerwacji. W ogóle nie było białych.
No.
Też Murano, nie?
Mhm. Czy to jest Murano?
Tak. Na liściu.
O. <laughs>
Ptaszki. Pamiętam to, ale...
Mm.
Zależy, co pani się podoba. Tam jest cały zestaw za 200 zł. A nie, to jest po 15. Tam też taki chiński chyba leży cały zestaw do kawy. Albo nie tutaj, dobra. Ten 15. O, tu jest właśnie obok pani zaraz, przed nogami.
O, jest ten. A dzbanek z tego z Pruszkowa, ten brązowy? Ten mniejszy? Okej.
Patrz, jak teraz bajki stoją 120 zilo.
Tak, tak.
150 to dużo.
O, tu są te chyba.
Co?
Nie, to nie jest to.
A co tu byś chciał?
<laughs> Zakład anatomii zwierząt.
Co?
Zakład anatomii zwierząt. Tablica metalowa.
No to coś na moje drzwi.
Tam jeszcze, nie?
Która? To? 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 No? Nie wiem. Tak, właśnie, dokładnie.
Małego.
Takie masz tu.
Dobra, idziemy dalej, bo nie przejdziemy tam.
Nie, to jest chińskie.
Wiem.
Włoch to jest. No, a to jest jego żona Polka.
Patrz, jakie ładne konewy.
Co?
Jakie konewy.
Nie.
Gdzie mama się zgubiła?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Ona jest.
Ja sprawdzę jeszcze. No, pani co? Stan jest taki trochę nie bardzo. Za piątkę mogę pani dać. Jak pani chce, bo widzę, że stan jest nie za bardzo. Tu są zagraniczne, takie różne te.
Ładne, nie? Jak obrazki w
Co?
No.
ramkach. Nie, nic, nic.
No, ale jeden pan kupił dzisiaj cały klaser. Mi miałem takie ładne z tymi papugami, z tym wszystkim, no, co dzieci kupują, to wziął wszystkie.
No to dobrze, że kupił, nie?
Musiałem mu jeszcze opuścić, bo tam marudził.
Zambia.
Tak, to są Afryka, to jest bardzo używane, ale to jest ta stara, no ale tu jakby pani chciała fajny banknot, taki fajny, zagraniczny, tańszy, to na przykład ten ze Słowenii, czeski ten piękny banknot.
Bardzo kolorowy. O, dałbym pani za 8 zł, jak pani chce. Piękny banknot.
Co ty zaczynasz banknoty zbierać?
Nie, ale no, podobają mi się takie, nie?
<laughs> No.
Dobra.
No. Czy pani chce z Afryki jakiś? Też można. Z Afryki może być.
Chodź, coś ci pokażę, to będziesz chciała.
No, dziękujemy na razie, ale bardzo ładne.
Tak? No.
<laughs>
To po polsku pisze.
Mhm.
W stylu holenderskim, nie?
No, fajnie, nie? A pamiętasz to? Optik kabinę?
Jejku, to pamiętam, no przecież to jest całe moje dzieciństwo, o Boże. No. To.
No tak, to jest całość, bo to było pudełko, nie?
No. To było super. Optyk, no, optyk. I tu były jeszcze slajdy do tego.
Okazja, 35 zł za to.
Nie, tak wspominamy dzieciństwo.
Można się odmłodzić cały czas.
Slajdy były w książce, mamusia.
Fajne, fajne, co?
Zobacz slajdy, czy nie są w książce. One były takie twarde.
Bo pamiętam, był taki ten do przesuwania, nie?
Był, nie, taki kwadracik był.
No. Taka bajka była czy coś.
No, kwadracik. Brakuje tego, ale to jest jeden.
Tutaj może być.
A jeszcze był taki duży.
Jeden. No. Ale jest.
I on gdzieś był schowany.
Ale super.
Cena jest.
Fajne, kur.
Widzisz, o, tam jest na okularze pokazane na tym podwójnym, że był taki długi bloczek.
No ja pamiętam, ja to pamiętam.
I on powinien być w tych okularach tutaj.
Mieliśmy Królewna Śnieżkę chyba.
Tutaj powinien być. A go tu nie ma.
To jest, wiesz, mały ten.
Ja nie pamiętam, co ja z tym miałem.
Piękne, nie?
No masz piękne.
No.
A chodź tutaj, chodź z tej strony zobaczyć to.
Też
Trzy razy więcej bym na to wydała.
No ale patrz, jakie są piękne.
Ja nie wiem, czy to postawić.
Gdzie na parapecie byś, na biurku co postawiła? Na parapecie twoim.
Na biurku. Ty nie wiesz, gdzie
Na parapecie! No chodź tu zobaczyć, jakie one są ładne z tej strony.
Widziałem. No, <laughs> ja mówię, to nie wiem.
Patrz.
Nie, no
Te lampy piękne, no.
Piękne, nie? Chyba na kamieniu, nie? Chyba raczej. Tu lub aniołek? Aniołek jakiś. Chciałam powiedzieć Ludwiczek, ale to...
A to no. Co, porządne grabie?
Widać, że mają swoje, ale porządne.
No, tylko że to już jest...
No widać, że mają swoje, ale porządne, no. Fajne. Dla nas za krótkie, nie? Dla dziecka.
No, dla nas to rzeczywiście za małe. Witamy.
Witamy wszystkich
Dzisiaj byliśmy na gościnnych występach w Tychach.
na targu staroci. Pogoda dopisała, było bardzo dużo ludzi.
Bardzo dużo sprzedających.
Parę rzeczy udało nam się kupić. Między innymi ten oto zegarek. Takie zegarki zbiera nasza córka. Wybrała sobie z Michaelem. Spróbuję go otworzyć. O.
Zobaczcie.
Tak wygląda w środku.
Denko i środek. Jest to taka mała rozmiarówka, że tak to określimy.
Bardzo fajne. Można go w sumie nosić.
Łańcuszek.
Ale trafia do kolekcji.
No.
Kolejna rzecz to...
Powiedzmy wartość tego zegarka.
Aha, zegarek kosztował 50 zł. Kolejna rzecz to przyprawnik. Już mam taki jeden, trzymam w nim podręczną małą biżuterię. Jest to polski wyrób. Niewyraźna jest ta sygnatura, ale jest to Włocławek.
Spróbuję złapać. O, mam.
Ona sama w sobie jest rozmazana, znaczy odbita tak.
Ale bardzo ładny, będzie na kolejną jakąś biżuterię, taką codzienną. Kosztował 7 zł.
Więc naprawdę warto było go kupić.
Kolejna rzecz to dzbanek. Oczywiście do umycia jest troszkę przykurzony, ale to nic.
Ale w bardzo dobrym stanie.
Fajny, bo jest duży, taki poręczny na herbatę. Taki wzór.
Czyściuteńki.
W środku czysty.
Nieuszkodzony.
I jest to Bawaria.
Sygnatura. Pięknie, ładnie widać.
Tu jest taki fajny, tu warkocz ten mi się podoba.
Spróbuję go złapać. No, mam go. Udało się.
I ten dzbanek kosztował 25 zł. Także bardzo fajna cena.
Będzie na herbatę. <laughs>
Będziemy go używać. Teraz mamy już dwa takie dzbanki porcelanowe. Ale co tam.
Pierwszy też był zakupiony na targu, ale w Gliwicach.
Tak, i ostatnia rzecz, jaką udało nam się
W dniu dzisiejszym kupić na targu w Tychach
kupić, to filiżanka
z motywem pary.
bogato złocona, bardzo ładna, taka sygnatura.
Takie trio. Sygnaturkę już Wam zbliżę. Cieni. Stan bardzo dobry.
Tu podstawka od filiżanki. Tu jest taka jakby podwójna sygnatura.
No właśnie, jakby coś nabite na...
Przebite, nie? I
Większy talerzyk.
talerzyk deserowy.
Patrzcie, jakie to ma zdobienie, może to uda się złapać. I oczywiście ta para.
Od razu wpadło w oko. A tu jest taka sygnatura.
To sygnatura jest inna.
Ale nie wiem, czy to nie jest... Nie, nie wiem. Nie, tak. To jest ta sama, co na tym małym talerzyku. Takie...
Western Germany. Winter Link.
Korona z... To jest ta sama, nie? Ta sama.
Chyba tak. Chyba tak, tylko jest przybita właśnie tą pierwszą z kubeczka.
Jest przebita tym.
Jeszcze bok. Pięknie, ładnie się to błyszczy. Pięknie to wygląda. Super. Tak prezentowały się dzisiaj nasze zakupy na targu w Tychach. My życzymy Wam udanego dnia. Trzymajcie się. Na razie.
Pozdrawiamy wszystkich. Na razie, cześć.
Pa.